Sezon siatkarski wystartował, wystartował w województwie podlaskim. Mamy trzy ekipy na szczeblu centralnym, dwie pierwszoligowe, jedną drugoligową. No i będziemy komentować dla tych z Państwa, którzy nie obejrzą tych meczy na żywo, albo nie obejrzą tych meczów, bo nie ma z nich transmisji, albo transmisja jest powiedzmy taka, że nie da się czegoś zobaczyć. A moim gościem, no cóż, moim gościem jest człowiek, który o siatkówce wie wszystko, zjadł zęby i kojarzy, i kojarzy, i kojarzy, w każdym razie ma pojęcie, ma pojęcie o siatce, wie wszystko.
No, jeszcze mam zęby.
Sebastian Grzegorek, którego zresztą znam od ho, ho, ho wielu lat, pochodził z moim młodszym bratem do przedszkola, jeśli dobrze pamiętam.
Pewnie tak. <laughs> Dawno to było.
Więc dwóch gości ze Starosielc. I pogadamy o siatce, o tym, co się zdarzyło i co się jeszcze pod siatką podlaską zdarzy.
Partnerem portalu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l. Partnerem portalu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. w w w kropka jazbud kropka p l.
Ale zaczniemy od, od koszula podobno najbliższe ciało. Zaczniemy od tego, co głównego dania, czyli od ekipy K S B A S Kombinat Budowlany, która wybrała się do, do Sosnowca, chciała zgasić płomień, a płomień zgasił ją. Chociaż po pierwszym secie zapowiadało się, że będzie inaczej, bo ja śledziłem wasz wynik na żywo.
Mm.
Powiedz mi, co to się stało, że żarło i zdechło?
Nie, no nic się nie stało. Mecz był bardzo wyrównany. Wszystkie sety kończyły się na przewagi. Po prostu słabsza skuteczność w ataku spowodowała to, że podaliśmy rękę w samych końcówkach setów dla Płomienia i Płomień to wykorzystał.
No słuchaj, ale to nie wszystkie sety skończyły się na przewagi, bo pierwszy set wygraliście nie na przewagi, wygraliście do dwudziestu dwóch, więc to, co wy prowadziliście jeden zero, mówię o pierwszym secie, to było, yy, dziewczyny wytrzymały nerwowo i one, mimo tego, że płomień je ścigał, to potrafiły jakby do końca yy, doprowadzić tego seta. I tam chyba wtedy wszystko jeszcze grało, było, było w porządku. Wydawało się, że będzie, będzie dobrze. Z tego co pamiętam, chyba set się skończył dobrym atakiem Anki Wojciechowskiej.
Tak, pierwszy set dwadzieścia pięć dwadzieścia dwa, ale też był wyrównany. Tam nie było większych przestojów, większych przewag, wszystko szło tam na dwa punkty. Więc to mówię, że one były wyrównane, tak, bo z kolei w drugim secie również mieliśmy piłkę setową, nieskończoną.
Mhm. Mieliście nawet dwie piłki setowe, setowe chyba.
W trzecim secie mieliśmy dwie piłki setowe, w pierwszym mieliśmy piłkę setową, skończyło się dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery, trzeci set dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć.
W trzecim secie, okej. Mhm.
No, jak się nie wykorzystuje swoich sytuacji, przeciwnik na własnej hali to wykorzystał i zasłużenie wygrał trzy jeden.
Dobrze, a powiedz mi, co nie zagrało, bo y, ja oglądałem was na, w meczach sparingowych i naprawdę prezentowaliście się na, w taki sposób, że tam wydawało się, że tylko piła mogłaby w stanie was y, powstrzymać.
Nie, no nie, <laughs> nie przesadzajmy, że tylko piła, to, to, to są tylko mecze sparingowe, liga weryfikuje i też nie tak, co tam nie zagrało, bo to bo dziewczyny walczyły, było to takie wyrównane spotkanie i Płomień Sosnowiec, myślę, że to będzie też ekipa taka, która się będzie, no ma ambicje i raczej, tak sądzę, będzie w tych playoffach i po prostu pierwszy mecz, inauguracja, ta hala w Sosnowcu też jest taka specyficzna, mała, tam nie ma nawet opcji rozstawienia kamery z tyłu, bo już są ściany, bardzo taka, taki kocioł, bo trybuny z dwóch stron y, są, więc no, bywa, to jest sport, tak, dwie złe decyzje i set się rozjechał, tak, to nie były sety przegrane do piętnastu, do szesnastu, gdzie tam nie było nawet rozmowy. No, taka jest siatkówka, jak sam nie wykorzystujesz, to wykorzystał to przeciwnik.
A wy będziecie jakieś, za wcześnie jest jeszcze na to, żeby kombinować, myśleć o jakichś wnioskach, skoro tam zawiodły nerwy, teraz macie w, nie, w sobotę o siedemnastej Nikę Węgrów, z którą graliście chyba tak często, z żadną drużyną tak często nie graliście, w, jeśli chodzi o kwestie sparingów.
No tak, dwa zagraliśmy mecze przedsezonowe.
No, z, no, z, z, przedsezonowe. Znacie tą ekipę też dobrze. Nika jest w trakcie przebudowy, tak jak twierdził, mówił ich trener. Wygląda na to, że to jest dobry przeciwnik jak na, na przełamanie.
No to jest, Nike bardzo dobrze grało, tak? I w pierwszym meczu z nami, i w drugim też te sety były takie wyrównane, więc tu nikt nie lekceważy tego zespołu. Poza tym no, sam trener Kupisz to jest uznana marka w Polsce i każdy zespół, który on prowadzi, charakteryzuje się dobrą obroną i to są zespoły, które walczą o coś. Oni od awansu do pierwszej ligi cały czas plasowali się w tych górnych częściach tabeli. Rok temu zajęli piąte miejsce, dwa lata temu bodajże również piąte miejsce. Obydwa playoffy grały z Imielinem i to nie będzie łatwy mecz, tak? To, że my wygraliśmy te dwa mecze bez straty seta, to, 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 to o niczym nie świadczy. To były mecze przed sezonem, a tutaj czeka nas ciężki pojedynek. Ale no nastawiamy się na trzy punkty, nic innego nas nie interesuje.
Czyli co y, też będzie, będą, będą nerwy, bo kibicom, kibicom przyjeżdżają po to, żeby zobaczyć jakoś, jakieś widowisko, czy próbujecie jakoś tak bardziej gładko to wygrać?
No, nerwy są zawsze, tak? W każdym meczu są nerwy. Mam nadzieję, że tutaj zostaną poskromione te nerwy i, I tak naprawdę nieważne, czy wygramy to do piętnastu, czy do dwudziestu trzech, ważne, aby to wygrać za trzy punkty i dopisać sobie trzy punkty do ligowej tabeli.
A jak oceniasz te wasze dwie debiutantki, jedną półdebiutantkę? Mówię o Dominice Surlit i o Maglaszan, bo dla nich to był pierwszy występ w, w, lig- w lidze w barwach Basu. No a taka półdebiutantka to Pola, która była i wróciła.
Tak, no to tutaj Dominika bardzo dobre zawody, to była najlepiej punktująca zawodniczka, najbardziej ostrzeliwana w przyjęciu, więc przeciwnik specjalnie się na nią nastawiał, żeby ją po prostu zmęczyć, bo tych przyjęć miała naprawdę wiele, zdobyła bodajże czternaście punktów w tym, w tym, w tym spotkaniu i myślę, że to jak najbardziej na plus jest dla niej teraz ten mecz wyszedł.
A y, wasza libero i Pola?
Znaczy, no, co do libero, to myślę, że taki przeciętny mecz stacją, stać ją na dużo lepsze granie, co udowodniła w tych, tych przedsezonowych meczach. Myślę, że trochę, trochę nerwy, trochę tak, taka pierwszy mecz, ale myślę, że tutaj na miejscu już poradzi sobie z tym wszystkim i w meczu z Węgrowem będzie mocnym punktem, aczkolwiek uważam, że już do tej pory pokazała, że to będzie nasz mocny punkt, tak? Tutaj w tym meczu też nie była jakimś naszym hamulcem, pomagała jak mogła, ale wiem, że stać ją na lepsze granie.
Przed sezonem wypadła wam jedna zawodniczka, na którą liczyłeś, Natalia Bandurska. Jak długo potrwa u niej ta przerwa i czy w ogóle my ją zobaczymy jeszcze w tym sezonie?
Nie, no na pewno Natalia już jest po operacji, już jest przez tydzień, jest rehabilitacja w toku. Bardzo, bardzo szybko wraca, tak? Co się wszyscy dziwią i zobaczymy. Taka prognoza była sześć tygodni, ale myślę, że i znam ją, no to myślę, że no, robi wszystko razy dwa.
Słuchaj, wasz siostrzany klub, przepraszam, o tej samej nazwie, w tym samym skrócie mówię o Bas, Bas Białystok, ale tym męskim.
No kiedyś to był jeden klub, tak?
Kiedyś to był jeden klub, teraz dlatego mówię siostrzany.
W sumie go założyłem też.
<laughs> No i słuchaj, z, spadli z pierwszej ligi i praktycznie klub się rozsypał, tam się zostało z niego kilkoro zawodników. Analityk został trenerem, ale debiut wypadł tak średnio okazale. Przegrali ten mecz z ekipą z Błonia, przegrali go zero trzy i przegrali go praktycznie, no nie powiem, że bez walki, ale bardzo wyraźnie te sety były do... Żadne nie przekroczyli dwudziestu punktów. To coś może znaczyć, to jest młodzież, która tam w to, w to wchodzi, to jest coś takie, takie zjawisko, że to będziemy, oni będą się w tym sezonie ogrywali i za rok, dwa lata nazbierają doświadczeń i będą walczyli, czy to faktycznie będzie tak, że no obejrzymy no, zjazd jeszcze niżej?
Nie no, każdy spadek jest ciężki, tak? Pozbierać się po takim spadku jest ciężko, więc tutaj myślę, że starają się jak mogą. To nie tylko tam młodzież gra, bo z tego co widziałem jest paru doświadczonych chłopaków, którzy mają już ogranie ligowe i, i, i to jest chyba taka fajna mieszanka tych młodych chłopaków stąd, plus ci starsi, którzy mają doświadczenie i ogranie na tym poziomie ligowym i myślę, że potrzebują czasu, żeby odpalić i, i spokojnie się tam utrzymają.
Bo w składzie zostało, tutaj właśnie zajrzałem sobie, Maciej Naliwajko, Mateusz Kardasz, Gabriel Bagiński no i y, zawodnik, który został nowym kapitanem, ale który również grał w poprzednim sezonie, Piotr Micewicz. To nie byli zawodnicy, z wyjątkiem chyba Kardasza, którzy byli tam zawodnikami wiodącymi. Praktycznie, no okej, no Maciek Naliwajko był rzeczywiście był podstawowym zawodnikiem.
Znaczy, no Maciek Naliwajko to chyba był podstawowy zawodnik, tak?
Natomiast to oznacza, że taka duża wymiana to jest okej, czas na to, że oni się muszą ze sobą zgrać, poznać, przetrzeć się w lidze. U siebie w ekipie Basu, w tej żeńskiej drużynie, mieliście kiedyś taką, aż taką przebudowę, taką wymianę, że zostało tylko kilku zawodników, a cała reszta to była kompletnie nowe twarze?
My jeszcze nie spadliśmy, tak? Więc ciężko, ciężko, ciężko mi mówić, no to są inne realia, no już w ostatnim naszym wywiadzie przecież rozmawialiśmy, no to wszystko determinują pieniądze i, i, i poziom tej pierwszej ligi, a drugiej ligi, no to to jest y, duża różnica, tak?
Znaczy, no ja nie mówię o spadku, nie mówię o spadku, mówię o przebudowie. Tak.
Więc chwała tym chłopakom, którzy zostali i że się udało ich utrzymać tutaj. I myślę, że jakoś pociągną wózek. No, do tego są y, Kuba Makar, przecież y, ograny zawodnik, y, Stanisław Wajtys też już tutaj grał i, i też ma kupę grania za sobą, więc no, takie podwaliny mają, tak, z tych starszych zawodników, żeby ci młodsi mieli od kogo się uczyć.
No dobra, trzecia drużyna z Podlaskiego, daleko trochę, bo aż w Augustowie Necko awansowało. Ja przyznam szczerze, że jak popatrzyłem sobie na ten ich awans, to stwierdziłem, aj, będzie bolało, będzie, będą wtopy, będzie to się skończy słabo. Zagrali pierwsze, rzeczywiście w pierwszych meczach przegrali, ale teraz w, teraz w weekend zagrali u siebie z Czarnymi Radom. Wygrali hmm, po przejściach, ale wygrali dosyć wyraźnie, wygrali mianowicie trzy do zera. Pierwsze, pierwszy set był trochę jak u was, na nerwy, dwadzieścia dziewięć dwadzieścia siedem. W drugim było dwadzieścia pięć osiemnaście, w trzecim również dwadzieścia pięć osiemnaście i okazało się,
No to już nie takie nerwy, no dwadzieścia pięć osiemnaście to taka wyraźna różnica jest, więc tutaj
i, ok-, i okazało się, że są bardzo, potrafią bardzo fajnie zagrać. Oglądałem urywki z tego meczu. Powiedz mi, czy twoim zdaniem Augustów ma szansę na to, żeby uniknąć tej sytuacji, która zdarzyła się rok temu dla Basów? Oni też zaczęli, oni zaczęli fajnie, a potem z kolei się to wszystko rozjechało. Tutaj u Necka zaczęło się od dwóch porażek i wygranej za trzy, takiej solidnej.
No, trzeba jeszcze zobaczyć, jaki mają terminarz, tak? No bo tutaj Radom, ja słyszałem informację w ogóle przed sezonem, że ten Radom ma nie wystąpić.
Mhm.
Ale no, jeżeli już mają trzy punkty, bodajże następny mecz grają z Będzinem, to też jest taki zespół, który jest y, sąsiadem w tabeli, więc też są ważne punkty.
Tak, i to u nich na wyjeździe. Mhm.
Jeżeli nałapią na początku tych tro-, trochę tych punktów, to, to myślę, że mają szansę. No póki grasz, to zawsze masz szansę, tak? Jeżeli już nie będzie matematycznych szans, powiemy, że no niestety, ale no po to wychodzą na boisko, żeby grać, nie?
Słuchaj, mm, w siatkówce, bo sprawdzałem to sobie przed tym, siatkówka jest w tej chwili, jeśli chodzi o sporty zespołowe, najbardziej, y, najmocniej obsadzonym w województwie podlaskim sportem zespołowym. Są cztery ekipy grające w siatkę na poziomie szczebla centralnego. B A S, który B A S najniżej, wy i Necko w pierwszej lidze, no i oczywiście Ślepsk, który gra w tej lidze zawodowej.
No jeszcze jest Bielsk Podlaski, też w drugiej lidze grają dziewczyny.
A no, no jest jeszcze Bielsk Podlaski. Przepraszam, zapomniałem o Bielsku Podlaskim. I to oznacza, że tutaj y, nikt poza piłką, po, nawet piłka nożna ma tylko Jagiellonię, która jest w Ekstraklasie i nikogo więcej, tam już są ligi trzecie, które są ligami makroregionalnymi. Y, koszykówka, trzy drużyny. Jest, jak to jest, to są efekt tego waszego szkolenia właśnie tej akademii, bo pierwsza akademia siatkówki, która została założona, powstała taka profesjonalna tutaj w regionie, to była Białostocka Akademia Siatkówki, klub, który ty między innymi zakładałeś.
Tak, to, to była taka pierwsza.
To, się, to, to, to jest efekt właśnie tego, tej pracy?
Nie, to na pewno musi być tego efekt, tak? Bo, bo myślę, że to jest i efekt tego, jak również popularności tej dyscypliny, a przede wszystkim wyników, jakie reprezentacja osiąga, tak? Bo robi się moda na siatkówkę. Teraz podczas każdych meczy reprezentacji hale są pełne, tak? Mamy dużo transmisji w, w Polsacie, więc myślę, że jest taka moda i sporo, sporo dzieciaków uprawia, przynajmniej dziewczyn uprawia tą siatkówkę, tak? Mamy tutaj coraz więcej klubów, mamy w Białymstoku, do tego rozgrywki wojewódzkie w naszym, młodzieżowe w naszym województwie, to bodajże jest dwadzieścia cztery zespoły młodziczek, tak? Więc to są, to nie tak jak kiedyś było po sześć siedem, a tu jest dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery ekipy, które grają i to są te to najmłodsze, tak? Więc, więc jest zapotrzebowanie, ludzie chcą trenować i może stąd to się bierze, tak?
A ja przetarłem oczy, bo ostatnio byłem e, trochę przypadkiem gościem w środę na Tytanowej Lidze, gdzie się okazało, że jest kilkaset, no dobra, ponad sto dziewczyn, nie kilkaset, pojechałem głęboko, ponad sto dziewczyn i dziesięć zespołów, które amatorsko grają w koszykówkę. Nie wierzyłem własnym oczom. Myślałem, że tylko faceci są pokręceni, czasami biegają na jakieś amatorskie rozgrywki.
Ale one w siatkówkę grają, nie w koszykówkę.
W siatków, w siatkówkę, przepraszam, grają w siatkówkę. I byłem ciężko zdziwiony. To część z tych zawodniczek to są wasze wychowanki, młode, młode zawodniczki, które gdzieś tam grały, w jakimś momencie musiały skończyć karierę, bo wiadomo, różne, różnie się życie plecie, różnie, różne decyzje życiowe podejmują.
I to jest, to było dla mnie mega zaskoczenie. Plus na przykład wśród trenerów zobaczyłem byłego mistrza Polski, yy, Sechara, Sechrewicza, który grał w, w, no, kiedyś grał tutaj tu w Białymstoku. To jest, mówił, że on tu wrócił, bo właśnie jest fajne środowisko siatkarskie. Udało się wam zbudować taką modę na siatkę tu w Białymstoku?
Tak, myślę, że ta cała liga to duża zasługa i, i, i Adama Lewko, i całego klubu Tytani. Znaleźli taką fajną niszę. Dziewczyny mają gdzie sobie pograć, nie tylko męskie te ligi nasze amatorskie. I żeby były tylko, myślę, moce przerobowe, tam by było z dwadzieścia zespołów, a nie dziesięć, tak? A to, że tam gra no, wiele dziewczyn z tego, co widziałem, które były w klasach sportowych, które zaszczepiły się tą miłością do siatkówki i teraz chcą tak spędzać wolny czas, no tylko trzeba się cieszyć.
No to oznacza, że udało wam się stworzyć coś, czego w innym środowiskom za bardzo się nie udało stworzyć. Ja do tej pory zakładałem, że siatkówka to będzie taka ekskluzywna dyscyplina, której szczytem będzie właśnie, będziecie wy, y, dwa basy plus tam oczywiście Ślepsk, który się pojawił, bo tam była kwestia hali. Ale ku mojemu, ku mojemu szczeremu zdziwieniu y, i pewnie zdziwieniu tej sporej części kibiców, ta dyscyplina robi się coraz bardziej popularna i powszechna. A y, jak popatrzyłem sobie na poziom tych meczów, to byłem, no byłem zaskoczony. Ja spodziewałem się, że tam będzie, wiesz, zagrywka i punkt, zagrywka i punkt, a tymczasem było sporo wymian.
Nie no, te, te dziewczyny w większości, które tam grają, to one normalnie trenowały w klasach sportowych, tak? One miały po dziesięć godzin W F u tygodniowo i, i, i trenowały tą siatkówkę. Niektóre, bo to widziałem dziewczyny z różnych roczników od dziewięć dwa po, po dwa tysiące dwa i, i młodsze, więc one potrafią, one chcą grać, tutaj nie miały gdzie kontynuować swoje, swoje, swego grania i tak amatorsko przychodzą sobie spełniać swoje marzenia i to są fajne mecze. To też grają tam drużyny młodzieżowe. Rok temu bodajże Paweł Łabanowski grał ze swoimi młodziczkami, w tym roku właśnie Sachar gra z Orłami i to takie fajne przetarcie też jest, już jak nie tylko te młodzieżowe, ligowe, a tutaj z tymi starszymi dziewczynami, bardziej doświadczonymi. Myślę, że to jest fajna sprawa i wracając do tego, to, to, to ta siatkówka jest popularna, to widać, widać, widać na plaży, ile osób sobie tam odbija, tak? I, i myślę, że no, wszystko i tak reprezentacja rozkręciła. To tam nie ma jakichś zasług u nas, żeby to nie było takich sukcesów reprezentacyjnych, to jakby były w koszykówce, to i koszykówka byłaby taka popularna, aczkolwiek przecież nie tylko jedna drużynowa, bo Młode Żubry, to akademia też super się rozwinęła.
Mhm.
To tam jest bardzo dużo dzieciaków i teraz grają i w drugiej lidze, tak jak kiedyś ja grałem dziewczynami młodymi w drugiej lidze. Pamiętam z gimnazjum, tak samo oni teraz i myślę, że no jest wiele takich zapaleńców, którzy coś chcą i coś robią.
Proszę Państwa, tak żeśmy podyskutowali sobie o podlaskiej siatkówce, yy, krótko i treściwie. Ja z pozycji człowieka, który bez pochylenia głowy przechodzi pod siatką, yy, co pozwala patrzeć na to z poziomu parkietu.
No ale to libero może zostać.
<laughs> I ten, i ten oto dżentelmen, który jakby podskoczył, to bez problemu spojrzy, spojrzy, spojrzałby na świat z nad siatki, ale obecnie zajmuje się zarządzaniem i idzie mu całkiem nieźle oraz jest drugim trenerem w ekipie Basu. Ja serdecznie Państwa zapraszam, śledźcie wyniki siatkówki, śledźcie wyniki siatkówki drugoligowej, pierwszoligowej, a kiedy zacznie Ślepsk także tej na najwyższym poziomie. A jeśli nie możecie obejrzeć tych spotkań osobiście, do czego gorąco zachęcam, to śledźcie wyniki, będziemy starali się podawać je na bieżąco i na bieżąco zapraszać naszych, naszego gościa, naszych ekspertów do rozmów i do tego, żeby nam tłumaczył, co też się zdarzyło na boisku, bo no cóż, jeśli ktoś tak jak ja siatkówkę zna tylko i wyłącznie z trybun, to taka ekspercka, eksperckie wyjaśnienie jest mega ważne. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie i Sebastian Grzegorek, Białostocka Akademia Siatkówki, Klub Sportowy.
Dziękuję bardzo. Akademia. Klub sportowy.
Partnerem portalu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l. Partnerem portalu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. w w w kropka jazbud kropka p l. Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.